Kochani,
Kochani, pozwolę sobie tym razem ja, <laughs> Ewunia, bo mamy teraz taką, taką niespodziankę w ostatniej minucie. Dostaliśmy informację, bo obiecałam wam przed, przejś- przed dwoma wyjściami, że was poinformuję, za ile poszły księgi Jakubowe. Kochani, okazuje się, że na Allegro poszły za trzy tysiące pięćdziesiąt, ale historia się powtarza i nie mogło być tak, żeby poszły za mniejszą sumę. Nasz człowiek o dobrym sercu, Marcin, bo on nie jest anonimowy, mówi, niech jest tysiąc euro, księgi Jakubowe, kochani, poszły za tysiąc euro.
pozdrawiamy Marcina.
Marcin, jesteś wielki? Duży szacun, nie będę tego powtarzać, po prostu robicie fajną, fajną rzecz i, i zobaczymy, co będzie w czwartym fitale, finale.
Uuu.
<laughs> Kochani, dzięki. Ewunia.
Dziękujemy. Słuchajcie, nadeszła taka chwila, która dwa lata temu zburzyła po prostu wszystkim dobrą atmosferę finału. Wszyscy chcieli pomagać. Nagle przyszła wiadomość, że nasz prezydent Gdańska, Paweł Adamowicz, został zaatakowany. Chcielibyśmy złożyć hołd. Chcielibyśmy podziękować pani Aleksandrze Dulkiewicz i pani Monice Habior za to, że podarowały nam swoje rzeczy na licytację, ale jednocześnie rzeczy, które nam podarowały, mają, słuchajcie, zupełnie inny wymiar. Są to rzeczy, które mają wartość emocjonalną. To nie jest, to jest coś ciężko powiedzieć nam tutaj. Chcielibyśmy oddać hołd Pawłowi Adamowiczowi.
To są rzeczy, które mają swoją historię, które mają emocje, które nam się z czymś kojarzą. To jest po prostu coś wyjątkowego i mieć taką wyjątkową rzecz u siebie w domu, to, to mieć kawał historii u siebie w domu. Dlatego zachęcamy do licytacji. Te licytacje tych rzeczy właśnie z Gdańska za chwileczkę się zaczną na WhatsAppie.
Tak.
Zapraszamy, kochani,
Pani Aleksandra Dulkiewicz bardzo godnie reprezentuje Gdańsk. Pani Monika Habior z wielkim sercem. Pozdrawiamy.
za osobiste dedykacje, które otrzymaliśmy.
Tak, i słuchajcie, yy, będziemy kończyć ten finał. Nie będzie to takie wow. Chcielibyśmy po prostu zakończyć go w ten sposób, że wyślemy światełko do nieba dla naszego prezydenta świętej pamięci Pawła Adamowicza. I może zróbmy to w minucie ciszy.
Żegnamy Was. Siema.
Siema, kochani.